Lekarstwo, wiersz mojego autorstwa. Kiedy świat staje się zbyt głośny, a twoje myśli brzmią jak echo, wróć do siebie. Zbierz każdą część swojej istoty i zamknij ją w sercu, nie po to, by się ukryć, ale by poczuć się bezpiecznie. Zanim przypomnisz sobie, kim jesteś, zanim spojrzysz w lustro i zobaczysz coś więcej niż tylko oczy, które kiedyś płakały, znajdź tych, którzy widzą cię naprawdę. Tych, którzy mówią twoim imieniem jak błogosławieństwo, a nie ciężar. Tych, którzy odbijają twoje światło, nawet gdy sama o nim zapominasz. Pokochaj każdą bliznę tak mocno, że przestanie być pęknięciem, a stanie się historią, którą nosisz jak medal odwagi. Aż w końcu rozpakujesz swój bagaż, aż wspomnienia przestaną ciążyć, aż staniesz prosto nieskulona, aż poczujesz się wolna. Bo chodzenie po pęknięciach wymaga siły, ale jest też darem, przywilejem dla tych, którzy spojrzeli wstecz, wzięli swoją historię za rękę i powiedzieli: chodź, pokaż mi, co w tobie piękne. Podróż do wnętrza to misja bohaterki. To poszukiwanie lekarstwa, które czeka na ciebie w dolinie twojego serca. Tylko ty możesz dotknąć ziemi w swój jedyny, niepowtarzalny sposób. Tylko twój głos może poruszyć kogoś tak głęboko, że odważy wyruszyć się we własną podróż. Moim lekarstwem była poezja. To ona mnie ocaliła, to ona mnie ratuje wciąż. A ty? Jakie jest twoje lekarstwo? Co możesz dać światu, co tylko w tobie istnieje? Posłuchaj serca, otwórz dłonie, obudź się. Świat czeka, a ty masz w sobie coś, czego on teraz potrzebuje. Więc weź swój głos jak latarnię, pozwól mu drżeć, jeśli musi, ale niech świeci. Wyciągnij ręce po to, co zawsze było twoje, nawet jeśli ktoś kiedyś powiedział, że na to nie zasługujesz. Przypomnij sobie dźwięk swojego śmiechu, ten najczystszy, zanim świat nauczył cię, że powinnaś być cichsza.
Poczuj ciężar swoich marzeń i zdecyduj, że są warte dźwigania, że warto iść naprzód, nawet jeśli droga ma pęknięcia. Bo nie przyszłaś tu, by się ukrywać. Nie urodziłaś się, by być cieniem. Jesteś światłem, które ma dotknąć innych w sposób, jaki tylko ty potrafisz. Więc pytam raz jeszcze, jakie jest twoje lekarstwo? Co w tobie uzdrawia świat? Czy to słowa, które składają się w pieśń? Czy dłonie, które potrafią stworzyć coś z niczego? Czy spojrzenie, które mówi rozumiem bez potrzeby słów? Cokolwiek to jest, trzymaj to mocno, pielęgnuj jak święty ogień i podziel się z nami. Bo świat czeka, bo my czekamy, bo każda dusza, która budzi siebie, budzi też innych. Więc wstań, otwórz oczy, weź głęboki oddech i bądź sobą, całą, pełną, prawdziwą i to wystarczy. Jeśli ten wiersz ci się podoba, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.